Sushi. Skąd pochodzi i jaka jest jego historia? Prawdziwa opowieść o ulubionym daniu świata. Czy sushi naprawdę pochodzi z Japonii? Wszyscy kojarzymy to danie z eleganckimi japońskimi restauracjami, mistrzami sushi i staranną prezentacją. Ale co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że sushi nie narodziło się w Japonii? To danie ma znacznie starsze i bardziej zaskakujące korzenie. Jak wyglądało pierwsze sushi? Jak zmieniało się na przestrzeni wieków? I kto tak naprawdę stworzył to danie, które podbiło serca smakoszy na całym świecie? Zostań do końca, a poznasz najbardziej szokujące fakty o sushi, których nigdy nie słyszałeś. A na samym końcu zdradzimy, ile kosztuje najdroższe sushi na świecie i kiedy pojawiły się pierwsze sushi bary w Polsce. Zaczynamy! Pierwsze sushi. Dawno, dawno temu. Kiedy myślimy o sushi, widzimy świeże surowe ryby, delikatny ryż i mistrzów kuchni japońskiej. Ale oryginalne sushi nie miało z tym nic wspólnego. Pierwsze wersje sushi pojawiły się ponad 2000 lat temu, ale nie w Japonii, tylko w starożytnych Chinach. Tak, dobrze słyszysz. Chińczycy fermentowali ryby w ryżu, aby przechowywać je dłużej. Był to sposób na konserwację jedzenia. Fermentowany ryż chronił rybę przed zepsuciem. Nazywano to narezushi i choć mogło smakować zupełnie inaczej niż dzisiejsze sushi, było pierwszym krokiem w ewolucji tego dania. A teraz wyobraź sobie, fermentowana ryba, która dojrzewa przez miesiące. Czy to aby na pewno brzmi apetycznie? Jak sushi trafiło do Japonii? Z Chin sushi dotarło do Japonii około VIII wieku. Japończycy pokochali fermentowaną rybę, ale szybko uznali, że nie chcą czekać miesięcy na gotowe danie. Zaczęli eksperymentować i odkryli, że ryba i ryż mogą być jedzone świeże. W ten sposób powstało han narezushi, czyli pierwsza wersja sushi, gdzie ryż i ryba były spożywane razem. A teraz najciekawsze. Przez kolejne stulecia sushi wciąż się zmieniało, ale prawdziwa rewolucja przyszła dopiero w XIX wieku. Sushi w formie, którą znamy dziś. Czy wiesz, kto tak naprawdę wynalazł sushi, które dzisiaj znamy? Odpowiedzią jest Hanaya Yohei, japoński kucharz, który w XIX wieku stworzył pierwsze nigiri sushi. Nigiri sushi to nic innego jak kawałek surowej ryby położony na delikatnie zakwaszonym ryżu. W przeciwieństwie do fermentowanych wersji sprzed wieków, to sushi można było jeść od razu. Hanaya Yohei zaczął sprzedawać je na ulicach Tokio i stało się ono hitem. Z czasem sushi rozprzestrzeniło się po całym świecie, ale prawdziwa eksplozja popularności nastąpiła dopiero w XX wieku, kiedy trafiło do Stanów Zjednoczonych. Tam wymyślono kalifornijską rolkę, czyli sushi dostosowane do zachodnich gustów. Dziś sushi to nie tylko japońska specjalność, ale prawdziwa globalna sensacja. Najdroższe sushi na świecie. Czy jesteś gotowy na najbardziej luksusowe sushi na świecie?
W 2023 roku rekord padł w jednej z najbardziej ekskluzywnych restauracji w Japonii. Najdroższe sushi to nigiri pokryte 24-karatowym złotem i ozdobione perłami, a jego cena wynosi ponad 2000 dolarów za jeden kawałek. Czy warto tyle zapłacić za sushi? Opinie są podzielone, ale jedno jest pewne. Dla niektórych to nie tylko jedzenie, ale także luksusowa forma sztuki kulinarnej. Początki sushi barów w Polsce. Dziś sushi jest w Polsce niezwykle popularne, ale czy wiesz, że pierwsze sushi bary pojawiły się dopiero w latach 90.? Pierwsza restauracja serwująca sushi powstała w Warszawie i była skierowana głównie do biznesmenów i zagranicznych gości. W tamtych czasach sushi było luksusem, dostępnym tylko dla nielicznych. Dopiero w XXI wieku sushi stało się popularnym daniem, a restauracje zaczęły pojawiać się w każdym większym mieście. Dziś można je zamówić nawet na dowóz, a Polska stała się jednym z najszybciej rosnących rynków sushi w Europie. I tak oto sushi przeszło niesamowitą drogę. Od fermentowanych ryb w Chinach, przez japońską rewolucję, aż po ekskluzywne restauracje i fast foody na całym świecie. A teraz mam pytanie do ciebie. Jakie sushi lubisz najbardziej? Nigiri, maki, sashimi. A może kalifornijską rolkę? Napisz w komentarzu. Jeśli podobała Ci się ta kulinarna podróż, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Talerz Pełen Historii, bo w następnym odcinku odkryjemy szokującą historię hot doga. Czy powstał w USA? Czy naprawdę ma coś wspólnego z jamnikami? Do zobaczenia w kolejnym smacznym odcinku.